Cześć i zapraszam Was dzisiaj na półfinał Ligi Mistrzów UEFA Champions League. Ten mecz odbędzie się dziś o godzinie dwudziestej pierwszej na stadionie Allianz Areny w Monachium. No jeśli chodzi o te zespoły, to tak, Bayern Monachium wygrał ćwierćfinał z Arsenalem Londyn jeden do zera, więc tak ledwo, ledwo. A Real Madryt w karnych dopiero z Manchesterem City dwa do jednego w ćwierćfinale pokonali ich. No i w dwumeczu pięć do czterech było dla Realu Madryt. A jeśli chodzi o Bayern Monachium, to Bayern Monachium w dwumeczu wygrał trzy do dwóch z Arsenalem Londyn. No i teraz będzie ciekawie. Bayern Monachium zmierzy się z Realem Madryt. No jeśli chodzi o Bayern Monachium, to tak. Boye kontuzja mięśnia, Buchmann kontuzja mięśnia, Coman kontuzja mięśnia, Marusic kontuzja kolana, Sarr kontuzja kolana tak samo. Więc Bayern Monachium ma pięć kontuzji plus jeszcze nie wiadomo, czy De Ligt zagra. Też ma kontuzję kolana. Występ jest wątpliwy, więc nie wiadomo. A Real Madryt to ma tak, dwie kontuzje. David Alaba i Dani Carvajal, ale Dani Carvajal ma żółtą kartkę, a Alaba kontuzję kolana. Więc dużo tych kontuzji kolana i w Bayernie, i raz w Realu Madryt. Transmisja z tego spotkania będzie na Polsat Sport jeden i Polsat Sport Premium jeden. Pojemność stadionu Allianz Areny to jest siedemdziesiąt pięć tysięcy dwadzieścia cztery, a sędzią spotkania będzie Turpin. No i możecie też napisać, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu, kto tu wygra, czy Bayern Monachium, czy Real Madryt. I za kim y, jesteście. Ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Mili Państwo, całe to pompowanie balonika dobiega wreszcie końca i będziemy mogli przekonać się, która z ekip tak naprawdę jest w lepszej formie. Czas na wielkie piłkarskie widowisko. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Sané teraz z piłką. To już Thomas Müller. Co za siła! Ferland Mendy. Real traci piłkę. Losy tego meczu, jak dobrze wiemy, praktycznie w pojedynkę dzięki przebłyskowi geniuszu może rozstrzygnąć ten dżentelmen. Harry Kane.
Nic dziwnego, ale zaraz, oj, może być z tego gol.
Blokuje, ale to nie koniec. Atak przerwany, dobra interwencja w destrukcji. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie. Z tego może coś być. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Co za historia! Pierwsza bramka w meczu, choć to rywale mieli więcej z gry. Toni Kroos. Vinicius. Vini ma teraz miejsce na skrzydle. I Vini! Dobry refleks bramkarza. Joshua Kimmich. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Dobre teraz zachowanie między słupkami.
To może być ważny korner. Kibice liczą tutaj na wyrównanie.
Ależ teraz piękna interwencja. Piłka pewnie przeniesiona nad poprzeczkę. Ciągle groźnie. Kolejny rzut rożny. Zepsuty atak, a zapowiadało się naprawdę ciekawie. I dobrze teraz bramkarz. Pewnie korner. Dobrze wybija. Zmarnowany rzut rożny. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Kontra. Trzeba szybko wracać. Vinicius Junior. Do pustej bramki. Jest! Piłka w siatce! Przepiękna bramka! Chcę to zobaczyć na powtórce. Jak on to wszystko zrobił? Z pozorną nonszalancją, ale tylko pozorną. On od początku do końca był skoncentrowany. Wiedział, co chce zrobić.
Przyjrzyjmy się na spokojnie temu trafieniu. Dogranie górą, panika w szeregach obronnych i spryt, który zadecydował o tym, że padła bramka.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Real Madryt na razie prowadzi na Allianz Arenie dwa do zera. Na razie to jest wynik korzystny dla Realu Madryt na ten dwumecz. No przechodzimy sobie do zmiany oczywiście. Wrzucimy sobie Militao za Rudigera. Modric wejdzie za Toniego Kroosa i Camavinga wejdzie za Valverde. Oczywiście to już niedługo zakończy się przygoda Modricia z Realem Madryt, już swoje lata ma. No i w to miejsce wejdzie jakiś pewnie młody, doświadczony zawodnik, który wejdzie w jego buty. Przechodzimy do drugiej połowy meczu, widzimy się po meczu.
Do Davisa. No i ładnie teraz przechodzi do środka pola. I Sané! Mamy offside. Bramka nie będzie uznana. Jamal Musiala. Harry Kane. A teraz zagranie do Kane'a. Wychodzi na pozycję Eric Dier. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Kane otrzymuje teraz piłkę. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Jude Bellingham. Bellingham przy piłce. Bellingham. Sędzia pokazuje na jedenasty metr. To dla nich fatalna wiadomość, a za chwilę sytuacja może być gorsza. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Jeśli to trafi, będzie w zasadzie po meczu. I piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Bramkarz ma tylko dwie strony, w które może się rzucić. Miał pięćdziesiąt procent szans, a nawet mniej, bo wyczuć intencje to za mało. Tym razem górą strzelec.
Koniec meczu.
Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego efekty.
Cóż to był za mecz w wykonaniu Jude'a Bellinghama. Był po prostu wszędzie. Robił kolosalną różnicę na boisku.
Dwa gole na koncie i wygrana.
No i koniec spotkania. Real Madryt pokonuje na Allianz Arenie, czyli na stadionie Bayernu Monachium trzy do zera Bayern. No, wynik ogólnie rzecz biorąc jest dla nich korzystny, bo nie stracili żadnej bramki. Lunin zachował czyste konto. No więc dwumecz no, jest na pewno będzie ciężki dla Bayernu Monachium. No, by musieli strzelić cztery bramki, a Real Madryt musiał żadnej nie stracić. A to może być nierealne, choć czasami się cuda zdarzają w Lidze Mistrzów. Jeśli chodzi o oceny w tym spotkaniu, Jude Bellingham ma dziewięć i siedem dziesiątych oceny, jest bardzo wysoko. Vinicius Junior osiem i dwie dziesiąte, Andriy Lunin osiem i dwie dziesiąte, no i Rodrigo Silva osiem i jedna dziesiąta. Jak się Wam podobało to spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał, Krystianix Games, no i Fanatyk Widzewa. Trzymajcie się i do usłyszenia.